Cześć! Pamiętacie może zakładkę z głosowaniem na Minecraft Now w wersji Minecraft Preview? Teraz została ona odblokowana i można dołączyć na taki serwer, gdzie podobno są parkury, minigierki różne i co najważniejsze, można zagłosować na moby. Co tu mamy? Aha. Głos na smoka, głos na smoka, a tu pewnie będzie głos na Withera. Dobra, zagłosowałem na smoka. Jeśli tak ma to wyglądać, ten cały system głosowania też na moby, chociaż z tego co wiecie z filmu, który wyświetla wam się teraz w prawym górnym rogu, no to raczej to nie będzie platforma do głosowania na moby na Minecraft Live. Kurczę, są małe ścinki, więc musicie mi to wybaczyć. Aha, i co, można tak kilka razy głosować na jednego moba? To by było bez sensu. To jest bez sensu. Wow, ktoś sobie kupił te DLC ze SpongeBobem. Ale fajnie, chciałbym mieć tego skina. Naprawdę wygląda fenomenalnie. No to co to jest? No zwykłe głosowanie. No tutaj dajesz głos na Withera. Tu też. Fajnie, że tak można w kółko dawać te głosy. Znaczy nie fajnie, bo to jest nie fair. Ja się już z wami żegnam przy tych pięknych statuach Smoka oraz Withera. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Udostępnijcie ten film, dajcie komentarz, łapkę w górę oraz subskrypcję, aby bardzo dużo osób się dowiedziało o tym systemie głosowania, który bądź co bądź nie jest taki dobry, jak myślałem. No to działa na zasadzie zwykłych command bloków, nawet nie wiem, jakby to mieli zbierać te informacje. Więc jeszcze raz dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do usłyszenia. Cześć!